Niechciana fala, czy może duchowe przebudzenie Polski? Co realnie się dzieje w Europie i do czego to zmierza? Kto zyskuje, a kto zyska ostatecznie? Czy jest to walka dobra ze złem? No i co możemy zrobić? Proces, który obserwujemy, jakkolwiek nosi wyraźne znamiona guny tamasowej, niszczącej struktury, to jednak jest wyrazem szerszej prawdy o naszym obecnym położeniu. Wszak zarówno guna satwiczna, rajasowa, jak i tamasowa pochodzą przecież od Stwórcy. Co to wszystko dla nas oznacza? Zacznijmy od poziomu ziemskiego, w cudzysłowie. Proces ten jest głównie połączeniem trzech rzeczy. A. Próbą odreagowania traumy po II wojnie światowej przez Niemców, zatarcia poczucia winy. Angela Merkel w 2015, zapraszając falę, chciała wypalić karmę poprzez nadmiar miłosierdzia. Budowanie korzystnej narracji politycznej. Jesteśmy otwartym, humanitarnym kontynentem. Gest był za duży, pole było niegotowe. To otworzyło bramę bez filtra i przez nią weszło nie tylko światło, ale i cień. B. Wynika to z czynników ekonomicznych, tak? Napływ taniej siły roboczej, z czego zyski trafiają jednak do ponadnarodowych korporacji. I C. Możliwość łatwego umacniania władzy i struktur Unii Europejskiej. Kto na tym zyskuje? Po pierwsze elity globalne, które dążą do rozmycia tożsamości narodowych, łatwiej zarządzać chaosem niż świadomymi narodami. Korporacje, które korzystają z taniej siły roboczej i zamętu społecznego, niższe oczekiwania płacowe, większa zależność. Niektóre grupy ideologiczne, które chcą stworzyć nowego człowieka, bez przeszłości, bez narodowej kultury, bez korzenia. Na głębszym poziomie zyskuje ta część zbiorowej nieświadomości, która karmi się lękiem, rozbiciem, brakiem zakorzenienia, niszczy rdzeń kultury, język, rytm duszy, by w to miejsce stworzyć masową, chaotyczną świadomość bez historii. To nie jest teoria spiskowa, tylko archetyp chaosu bez formy. Zajrzyjmy głębiej. Warstwa dolna. Chaos, niepokój, nacisk. Widać tutaj silny napór, fale energii, które nie mają zakorzenienia. To nie tylko ludzie migrują, to ich pamięci, ich traumy, ich archetypy. Widzimy twarze, ale pod nimi gęste energie, złość, gniew, głód, gniew na Boga, poczucie odrzucenia.
To pole szuka nie tylko chleba, ono szuka ojca i matki duchowej, ale nie wie, gdzie ich znaleźć, a więc wchodzi do miejsc, które mają wibrację duchowości i historię pewnego cierpienia. Przyciągamy się nawzajem. Warstwa górna, tam gdzie istnieje absolutny porządek, boskie spojrzenie. Na tym poziomie nie ma już ludzi i narodów, są pewne strumienie świadomości. Migracja jawi się jako ruch karmiczny. Dusze, które kiedyś zniewalały, teraz szukają światła w tych, których deptano. Dusze, które kiedyś zamykały się, teraz są zmuszane do otwarcia przez to, co w cudzysłowie obce. Niektórzy emigranci to duchowe testy, jakby awatarzy chaosu, wysłani, by zmierzyć naszą głębię współczucia i siłę granic. Ale uwaga, współczucie bez granicy staje się sabotażem, granica bez współczucia staje się opresją. Na poziomie absolutnym Polska dostaje lekcję integracji przeciwieństw, gościnności i ochrony, mistyki duchowości i rozsądku, otwarcia i zakorzenienia. Fala jest procesem duchowego wytrząsania ludzkości z iluzji oddzielenia, ale jeśli nie masz ugruntowania w sobie, łatwo jest przyjąć obce pole i stracić własne. Najpierw bądź sobą, potem zaproś innych. Najpierw zbuduj świątynię w sobie, potem otwórz jej drzwi. Polska jako energetyczna brama, matka transformacji. To pole jest otwarte, ale zmęczone, rozdarte między współczuciem a ochroną siebie. Polska ma potencjał stać się przestrzenią inicjacji narodów, miejscem spotkania przeciwieństw. Jej dar to mistycyzm plus historia cierpienia plus silne duchowe jądro. Kluczowe napięcie, test duchowy dla narodów to jest miłość bez granic versus miłość z mądrymi granicami. Otwartość serca versus ugruntowanie tożsamości. Jeśli otwieramy się bez zakorzenienia, rozpuszczamy się. Jeśli zamykamy się całkowicie, skostniejemy. Cień jako nauczyciel, w cudzysłowie niechciani, reprezentują nasz własny też cień, ten, który porzuciliśmy. Przyszli nie tylko oni, ale przychodzi też nasza niedojrzałość, strach, pragnienie transcendencji. Dokąd to wszystko zmierza? Czeka nas etap, w którym zderzenie wartości, kultur i poziomów świadomości będzie jeszcze mocniejsze, ale nie jest to zagłada, jest to inicjacja. Jeśli Polacy pozostaną wierni sobie, Polska może stać się duchowym biegunem, nową ziemią spotkania, ale tylko jeśli zintegruje własny cień, w tym własną przeszłość ofiary i kata. Musimy to w końcu zostawić. Wtedy, jeśli Polska ustali granice wynikające z miłości, nie z traumy. Wtedy, jeśli otworzy się na głębsze prowadzenie, nie z poziomu emocji, ale świadomości, nawet duchowości. Jak to będzie wyglądać w praktyce? A. Na poziomie społecznym napięcie, konfrontacja, przebudzenie, wzrost napięcia społecznego, radykalizacja nastrojów, podziały. Jedni będą chcieli otworzyć granice ze współczucia, inni będą krzyczeć, aby to zamknąć wszystko. Oczywiście już to się dzieje. Konieczne będzie przesilenie. Coś, co doprowadzi do przebudzenia zbiorowej świadomości. Na przykład kryzys ekonomiczny, atak, fala przemocy lub wręcz przeciwnie, gest wielkiej integracji. Czy coś takiego się może wydarzyć? Stworzy się nowy język debaty, nie oparty na lewica, prawica i tak dalej, nie na polityce, ale na dojrzałości duchowej i kulturowej. B. Na poziomie energetycznym oczyszczanie pola narodowego. Polska jako pole będzie przechodzić proces wydzielania obcych wibracji, które nie chcą się integrować. Niektóre fale imigracji będą samoistnie się wycofywać, jakby nie miały już z czym rezonować. Będzie wzrastała potrzeba duchowej czystości, ochrony, medytacji narodowej. C. Na poziomie duchowym aktywacja świadomości narodowej. Przebudzi się duch Polski jako istoty nie narodu, ale pola dusz. Ludzie zaczną czuć, że ich osobista transformacja wpływa na zbiorową. Pojawią się nowi przewodnicy, nie politycy, ale bardziej duchowi liderzy codzienności. Co ja mogę zrobić? Ja, czyli ty. Zadbaj o własne pole. Codziennie. Oczyszczaj się z lęków, uprzedzeń, fałszywego współczucia. Praktykuj zakorzenienie. Bądź osadzony w sobie, zanim cokolwiek przyjmujesz. Zamieniaj emocje w świadomość. Pytaj siebie, co we mnie właśnie zareagowało, dlaczego. Ucz się stawiać granice z miłością. Odmawiaj tam, gdzie czujesz, że coś cię osłabia. Nie z nienawiści, ale z szacunku do siebie. Pomagaj nie dlatego, że wypada. Pomagaj wtedy, gdy czujesz wewnętrzne tak.
Rozwijaj w sobie miłość selektywną, ale nie wykluczającą, mądrą, czującą, czystą. Praktykuj obecność, stań się świadkiem. Patrz na to, co się dzieje w Polsce i Europie nie tylko oczami obywatela, ale oczami duszy. Zadaj sobie pytanie, co to wydarzenie mówi o naszej zbiorowej duszy. Jak mogę zareagować nie z poziomu reakcji, ale odpowiedzialności. Twórz wspólnoty serca i świadomości. Spotykaj się z innymi, którzy czują podobnie, nie po to, by narzekać, ale by podnosić to pole. Módl się razem, medytuj, twórz kręgi obecności, nawet w małych grupach. Buduj subtelną sieć światła w Polsce. To ma realny wpływ. Jeśli Polacy zaczną działać z poziomu duszy, a nie z lęku lub emocji, wtedy Polska stanie się przykładem integracji przez obecność, nie przemoc. Obcy przestaną być aż tak dużym zagrożeniem, staną się lustrem, które już nie wywołuje reakcji. W polu narodowym pojawi się spokój, który nie zamyka, ale chroni. Om Tat Sat.